Jestem żółw, jestem żółw, tu mam głowę, a tu brzuch. Klaszczę w ręce, ram, pam, pam i dzień dobry mówię wam. Jestem żółw, jestem żółw, tu mam głowę, a tu brzuch. Klaszczę w ręce, ram, pam, pam i dzień dobry mówię wam. Jestem żółw, jestem żółw, tu mam usta, a tu brzuch. Klaszczę w ręce, ram, pam, pam i dzień dobry mówię wam.
Dzień dziś ważny niesłychanie, przedszkolaków pasowanie. Wszystkie dzieci są przejęte tym niezwykle ważnym świętem.
Już czekają niecierpliwie, a ja wcale się nie dziwię. To ogromne wyróżnienie. Pora złożyć
Pora złożyć przyrzeczenie.
Do przyrzeczenia zapraszam Alę. Zapraszam Alusia.
Nie marudzić i nie płakać, lecz radośnie śpiewać, skakać, od niedzieli się spotkać.
Uroczyście przyrzekamy.
Do przyrzeczenia zapraszam Krzysia. Zapraszam tu do mikrofonu, Krzysiu.
Uczyć się wszystkiego.
Być.
Uprzejmym tak każdego.
Żyć.
Sympatycznie
Ura!
Uroczyście przyrzekamy.
Zapraszam do przyrzeczenia Antosia.
Przy śniadanku i obiedzie tak się rzekł. Wcinać łyżką nie pęka.
Ura!
Uroczyście przyrzekamy.
Zapraszam do przyrzeczenia Martynkę.
Sprzątać książki i zabawki i odnosić je do szafki. Słuchać cioci, taty, mamy.
Uroczyście przyrzekamy.
Zapraszam Gabrysię.
Cena dla porządku chodzi zawsze równy rząd. Nie oddalać się od cioci. Uroczyście
Przyrzekamy.
Liście dziś na to słowo, że spiszecie się wzorowo. My starszaki przyrzekamy, że wam dobry przykład damy. Nim będzie, nim będziecie pasowani, trzeba krótki zdać egzamin. Kto odpowie na pytania, gotów jest do pasowania.
Jak kapie deszczyk?
Ka, ka, ka.
Jak człapie konik?
Kwa, kwa, kwa.
Jak kwacze kaczka?
Kwa, kwa, kwa.
Jak wrona kracze?
Kra, kra, kra.
Jak ptaszek śpiewa?
Fiu, fiu, fiu.
Jak szumią drzewa? Świetnie! Teraz stańcie w rzędzie, bo już pasowanie będzie.
Moi drodzy, pierwsze zadanie wykonane. Czas na pasowanie. Kogo tym pisakiem dotknę, szybko przedszkolakiem się stanie. Czy jesteście już gotowi?
Tak.
Rączki do tyłu. Na linii elegancko przedszkolaki nasze stają. I uwaga, po kolei ciocie zapraszają. Krzysiu, zapraszam. Pasuję cię na przedszkolaka i życzę ci samych słonecznych dni w przedszkolu. Leoś, pasuję cię na przedszkolaka i życzę ci wielu zabaw z kolegami. Maksiu, pasuję cię na przedszkolaka i życzę ci dobrej zabawy każdego dnia. Sofia, pasuje cię na przedszkolaka i życzę ci wielu fantastycznych wycieczek w przedszkolu. Konstancja, pasuje cię na przedszkolaka i życzę mnóstwo fajnych uroczystości w przedszkolu. Oluś, pasuje cię na przedszkolaka i życzę ci mnóstwa zabawy na naszym przedszkolnym podwórku. Martynko, pasuje cię na przedszkolaka i życzę ci wspaniałej zabawy w przedszkolnej sali. Antosiu, pasuje cię na przedszkolaka i życzę tobie dużo zabaw naszymi samochodami przedszkolnymi. Pasuje cię na przedszkolaka i życzę ci mnóstwo uśmiechu, tak jak dzisiejszego dnia.
Zuzia, pasuje cię na przedszkolaka i życzę ci fantastycznej zabawy w, na naszych przedszkolnych zajęciach. Sofijka, pasuje cię na przedszkolaka i życzę ci samych smakołyków na przedszkolnym talerzyku. Gabrysiu, pasuje cię na przedszkolaka i życzę tobie cudownych wypraw do naszego parku i na pieszych wycieczkach. Alusia, pasuje cię na przedszkolaka i życzę ci dużo, dużo uśmiechu. Oklaski dla naszych przedszkolaków.
Ależ miło się zrobiło, przedszkolaków nam przybyło. Teraz wszyscy razem z nimi zaśpiewamy, zatańczymy.
Do
Szkoła idzie maluch, tup, tup, tup. Zrobić malucha maluch, tup, tup. Wierszyki i piosenki, la la, la la. Zawsze chodzi uśmiechnięty, la la, la la. Podskakują razem dzieci, hop, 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 hop. Bawią się najlepiej, hop, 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 hop.
Zapraszam Zosię i Olusia. Podejdźcie.
Chociaż jeszcze jestem w domcem i niewiele latek mam. Dla mnie jasne jest jak słońce, nie chcę w domu siedzieć sam.
Pięknie, wróćcie kochani, brawa. Zapraszam Zusię i Maxa.
W przedszkolu jest ciekawie.
Ciekawie. Luda mi nie grozi wcale. Tu się uczę, tu się bawię. Dnia każdego doskonale.
Oklaski. Leosiu, zapraszam Ciebie.
Ja nie siedzę na kanapie i nie patrzę się na świat. W telewizor się nie gapię, do przedszkola biegnę lat.
Pięknie, gratuluję. Zapraszam Sofię, Tosię i Sofijkę. Zapraszam, kochana.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Wszystkie trzy. Już wystarczy. Nie tak trzymaj.
W przedszkolu jest wesoło, a więc chwyćmy się za ręce, zróbmy jedno wielkie koło i zatańczmy przy piosence.
Fantastycznie, dziewczynki. Wróćcie na miejsce.
Ten pociąg pospieszny czasem jedzie do góry, ten pociąg pospieszny czasem jedzie do na, na dół,
Na dół,
do góry, na dół, do góry, na dół, do góry, na dół.
Jedziemy dalej.
Ten pociąg pospieszny czasem jedzie na dół, ten pociąg pospieszny czasem jedzie do góry, na dół, do góry, na dół, do góry, na dół, do góry, na dół, do góry.
I jedziemy dalej.
Ten pociąg pospieszny czasem jedzie do tyłu, ten pociąg pospieszny czasem jedzie do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu, do przodu.
I jedziemy dalej. Ten
Pociąg pospieszny czasem jedzie do przodu, ten pociąg pospieszny czasem jedzie do tyłu, do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu.
I dojechaliśmy. Już nie.
Paski i nie muraczki, ale dzieciaczki z wesołej paczki. Od dziś jesteśmy przedszkolakami, prosimy nie wieczór z nami.
Zgodnie.
Zgodnie z naszym obyczajem, kto się przedszkolakiem staje, dyplom wiesza na swej ścianie, zaraz każdy go dostanie.
Moje Drogie elfiki, jesteście już przedszkolakami. Chyba czas nagrodzić was brawami. I uwaga, zapraszamy Alicja, chodź do nas. Przedszkolakiem się już staniesz. Brawa dla naszej Alicji przedszkolaka! Kochani, wśród nas jest kolejny przedszkolak. Antosiu, zapraszamy cię do nas. Zatrzymaj się. Gratuluję. Gratuluję. Upominek. Brawa dla Antosia! Maksymilian, czas na ciebie. Zapraszamy do siebie. Stop. Eleganckie gratulacje. Proszę przyjmij. Idź pokaż tacie. Zapraszamy Olusia. Gratuluję. O, pięknie, brawo. Kochani, zapraszamy Sofijkę.
Chodź, super.
Chodź, Sofijka, chodź, ta Sofijka.
Chodź. Super, ale jest.
Gratulacje, gratulacje.
Czekamy, tylko czekamy, aż wszystkie dzieci zrobią przedszkolakiem.
O, pięknie. Dziewczynki.
Chodź. Chodź.
A czapki?
Czapki też, chodź.
Zapraszamy Tosię. Gratulacje, gratuluję.
Przepraszam.
Zapraszamy Gabrysię. Gabrysiu, gratuluję. Brawo. Zapraszamy Leosię. Leosia. Proszę bardzo, gratulacje, tak? Gratuluję. Zapraszamy Wojtusia. Chodź, Wojtusiu. Brawo! Do mamusi przyjdź. Mamy Zosię. Chodź, Zosieńko. Gratulacje, gratulacje, mój elfiku. Brawo!
Przepraszam.
Zapraszamy Zuzię. Gratulacje. Tutaj, tutaj, gratulacje. Zap... I leć, kochani, do rodziców. Zapraszamy Martynkę. Gratuluję. Pięknie. Zapraszamy Sofijkę do nas. Chodź, Sofijka. Tak, ty, ty, ty. Sofijka. Gratulacje, pięknie, brawo. Zapraszamy Krzysia. Gratulacje. Tutaj. Gratulacje. Dzięki tym starszakom maluchy już nie są maluchami, tylko stały się przedszkolakami. Brawami podziękujmy najstarszym. Dziękujemy Wam, że wprowadziliście swoich młodszych kolegów i koleżanki do naszego świata przedszkola. Ukłońcie się pięknie i dziękuję. Do sali.